Zulu Alfa Mike 071, tu Mike Lima 430.
Mike Lima 030, proszę bardzo.
Mike Lima 430. Cześć Piotrze, Krystian z tej strony, QTH Zgierz, Centralna Polska. Już od dłuższej chwili przysłuchuję się tutaj rozmowom, więc co do pogody wiem, jak to <laughs> wygląda u Ciebie. Miło, że udało się tutaj połączyć z Londynem. Powiedz mi, jak mnie odbierasz?
No cześć Krystian, witam serdecznie. Dobry wieczór. Widzę, że no, centralna króluje dzisiaj w tą propagację, bo słyszę bardzo dobrze. Tutaj Józef też mucił grubo i tam w ogóle z okolic Łodzi bardzo mocno stację było słychać. Ja Ciebie odbieram na 5,9, piątka, dziewiątka. Bardzo, bardzo ładny sygnał, stabilny. Tutaj raczej większego QRP nie było, przynajmniej na ten czas twojej transmisji, więc to się w miarę dobrze utrzymywało. Zobaczymy, jak to tam będzie wyglądać. Jeszcze powiedz mi, na jakich antenach pracujesz, bo to ładnie, ładnie słychać. Proszę do Ciebie, Krystian, over.
No słuchaj, dziękuję Ci za raport. No moja antena to jest Sirio GPE 27, to jest 5 ósmych fali, a radyjko CRT SS 7900, to jest wersja turbo. Wszystko na kablu RF7, więc no teraz z tego, co widzę tutaj na potencjometrze, tutaj nadaję do Ciebie z mocą około 60 W, więc to powinno jakoś tam jeszcze do Ciebie dolatywać fajnie.
Okej, Roger, no to widzisz, tutaj zachwalałem, to Panama zaczęło troszeczkę siadać do 5 S-ów. No ale odebrałem bez problemu całą swoją relację, więc jest okej, tutaj ten sygnał, tak jak mówię, no zaczyna powoli słychać. Na Polskę skierowany. Mikrofon SC50 i ICOM 7700. Tak to sprzętowo wygląda, około 200 W, moc radiowa. No dobra, to co, pozdrawiam serdecznie, Krystian, wszystkiego dobrego, dziękuję za zawołanie i do kolejnych spotkań. Mike Lima 430, Zulu Alfa Mike 071, Piotr Londyn, bye bye.